Cześć kochani, witam się z Wami w bardzo nietypowym filmie, dlatego że kurczę, pierwszy raz <laughs> miałam taką sytuację, właściwie mieliśmy taką sytuację, no tak niespodziewanie, miło, zresztą zobaczcie, jak było.
Już wiem, od kogo mamy paczkę. Jedna osoba pytała mnie się o adres i przypuszczam, że to jest od tej osoby. Otwieramy, nie?
Tak.
Ja też tak uważam. To otwieramy. Czyni honory. Nie spodziewałem się, po prostu jest mi aż głupio.
No mega.
<laughs> Ciepło mi się zrobiło i bardzo przyjemnie.
Słuchajcie, to jak piękne to jest. Paweł, poproszę go, żeby zrobił zbliżenia, żebyście mogli zobaczyć dokładnie to, co my.
Chyba będzie widać. Wiecie, od kogo jest prezent. Jest to nasz stały widz. Ogląda mnie, ogląda kanał mojej żony.
Tak. No to jest gość, który potrafi zrobić dzień. Nie ukrywam, że wielokrotnie.
Tak, bardzo, bardzo, bardzo często robi nam dzień swoim komentarzem.
Tak.
Czyni honory.
Ojej, ojej. <laughs> Dobra. Mogę powiedzieć od kogo?
Oczywiście, że tak.
Wesołych świąt życzy Mariusz Pan. My też życzymy wesołych świąt, ale my będziemy życzyły...
Zdrowych, wesołych. Odezwiemy się do ciebie jeszcze indywidualnie.
O kurczę blade, czegoś takiego jeszcze nigdy nie dostałam. Ja cię kręcę. Uważaj, żeby nic nie wyleciało, <laughs> bo ja już się boję, widzicie. O wow, o wow. Słuchajcie, piękne.
<laughs> Aż na teraz to mi się ciepło zrobiło.
<laughs> Musimy przerwać, Paweł musi to nagrać. Poczekajcie.
No ja jestem zawstydzony. Mariusz, jest mi naprawdę cholernie <laughs> głupio. Brakuje mi słów. Przede wszystkim brakuje mi słów.
Bardzo, bardzo fajny boks, słuchajcie. Z tego co widzę, to wszystkie produkty chyba są tej firmy Green Touch, więc jestem ciekawa, ja sobie zobaczę oczywiście ofertę.
Z Green Touch.
Wygląda to cudownie, zresztą zrobiłeś te zbliżenia, więc być może wy już <laughs> widzieliście.
Ja już wiem, dlaczego, Mariusz, wypytywałeś mnie o kawę i rozumiem, że to będzie podział.
A ja o herbatę.
Asia?
Już teraz wiem, o co chodziło z sekundami oznaczeniem.
Zaraz wracam, zaraz wracam.
Nie wiem, o co chodzi. Jezu!
Ała!
Wbił sobie!
Mariusz ogląda moją żonę, ogląda jej kanał i wie, skąd są te kubki.
Tak.
W sumie powiemy wszystkim. Lubimy chodzić po lumpeksach i kupiłem sobie skarpetki z Medicine chyba firma, tak? Z Medicine.
Tak. W środku były.
Za 5 zł. 5 zł dałem za kubeczek ze skarpetkami. Kawa będzie w tym smakowała niesamowicie. To są kubki właśnie na wypady w teren. Jutro jadę na wykopki, Mariusz, i zabieram kawę ze sobą. Obiecuję ci to i powiem, jak ta kawa smakuje.
Tak, no.
Odłożę, odłożę.
Może ja w takim razie wezmę herbatkę. Słuchajcie, co tutaj mamy. Herbaty naszej marki, wyselekcjonowane liście, mieszanki smakowe. Chyba są to jakieś owocki. Ja uwielbiam, ja jestem w ogóle herbaciarą. Słuchajcie, przez większość swojego życia nie piłam w ogóle kawy, tylko właśnie herbaty, więc to mi graj.
A ja uwielbiam kawy i chyba najbardziej lubię czarną kawę, chociaż najwięcej piję <laughs> rozpuszczalnej z mlekiem.
I teraz wiem, czemu pytałeś o młynek.
Tak, dlatego pytałem o młynek, bo miałem przeczucie, czy mamy młynek.
<laughs> Mamy. <laughs> No, mamy.
<laughs> Mamy, ale elektryczny, więc musimy kupić sobie taki polowy, ręczny.
Ręczny.
Już nie mogę się doczekać, nie mogę się doczekać, Mariusz, aż ją spróbuję jutro. Czekoladki.
Czekoladki, mleczna z malinami, z kawałkami malin. Mniam.
To jeszcze mamy po swoim.
No dobra, to tutaj kremowany z truskawką miodek. Jeju, ja uwielbiam miodki.
Miód. Miód.
Uwielbiam.
A ci, którzy uwielbiają miód, to tak zaznaczymy, że jak dodajecie go do herbaty, to herbata nie może mieć więcej niż 40 stopni, bo inaczej miód traci swoje właściwości.
Nie, nie. Właściwości, dokładnie.
Mam brata pszczelarza, <laughs> więc po prostu jesteśmy obeznani.
Ale my miodu od niego nie dostajemy, tak więc cieszymy się, że <laughs> tutaj dostaliśmy w prezencie.
To jutro zabieram, zjem sobie miodowy kłosik.
Pichy, konfitura z brzoskwiń, to przypuszczam, że też coś bardziej dla mnie niż dla ciebie, bo ty nie lubisz, nie? Dżemików i tak dalej. No, ja uwielbiam.
Tego też nie lubię.
No dobrze, no to to będzie moje, trufla miodowa.
O, trufla miodowa.
No przecież, no. <laughs> Wiadomo, kto się tym zajmie. No i to... Ale to...
Pszczela.
Tak, ale to jest tak piękne, że aż żal będzie w ogóle to zapalić.
I łyżeczka do miodu.
Także pewnie będzie po prostu sobie stała.
Będzie naszą ozdobą, Mariusz. Będziemy co roku o tobie pamiętać.
Ja
Będziemy wyciągać na święta.
przypuszczam, kto ją zgarnie później do swojego wystroju studia. <laughs> Do tła.
<laughs> Dobrze, że wiesz, dobrze, że wiesz.
Także, no. Także...
Ogólnie ci, którzy nie wiedzą, to Asia jest miłośnikiem świec, dodatków, więc na pewno gdzieś ją ładnie udekoruje.
Ojeju.
Po prostu gdzieś będzie miała swoje miejsce honorowe.
Nie. Będzie miała swoje honorowe miejsce na pewno, bo Asia uwielbia takie rzeczy.
<laughs> Tak, bardzo.
Jestem w szoku. Jestem po prostu w szoku.
No i skrzyneczka. Skrzyneczka też się Mariusz nie zmarnuje, na pewno zostanie ze mną, bo on to od razu tu wyrzucił.
Do studia pójdzie, do studia pójdzie.
Tak? Na pewno?
No dobra, niech ci będzie.
<laughs> Zobaczymy, zobaczymy.
Nie, to ja wiem, że Mariusz bardziej zrobił prezent mojej żonie, bo <laughs> uwielbia ją oglądać. Asia uwielbia twoje komentarze, naprawdę przychodzi uśmiechnięta i mi mówi, napisał mi Mariusz pan, a wiesz jak fajnie napisał.
Super. No. <laughs> No, super. Naprawdę bardzo miło i bardzo dziękujemy.
Jak będziesz w Poznaniu, zapraszamy na kawę.
Tak.
A jakbyś nie był w Poznaniu, a chciał się wybrać i nie masz okazji, żeby się wybrać do Poznania, to może chciałbyś z Asią i ze mną pokopać dziury w terenie.
O, na jakieś... No, tylko na wiosnę.
Wyskoczymy razem. Na wiosnę, no nie w zimę, nie w zimę, nie.
<laughs> Na wiosnę. Ja jestem zupełnie niezimowa, także na wiosnę zapraszamy. Bardzo dziękujemy.
Dziękujemy.
Naprawdę szapoba.
Niezmiernie miło, w szoku jesteśmy, tak?
Tak, tak, no uwielbiamy. <laughs> I dziękujemy. Słuchajcie, targają mną bardzo, bardzo różne emocje. Naprawdę jestem pod wielkim wrażeniem. Przede wszystkim, słuchajcie, dzięki takim osobom, dzięki takim ludziom, jak właśnie Mariusz, wraca mi taka świadomość i cieszę się, że są tacy ludzie jeszcze z nami, że są ludzie zupełnie bezinteresowni, którzy po prostu chcą komuś zrobić przyjemność, chcą zrobić dzień, którzy kompletnie nic z tego nie mają. Wielu ludzi nie ma też świadomości, jak konkretnie jest u kogoś. Nawet nie chce wiedzieć, jak u kogoś może być. Były dni, że się uśmiechałam, nagrywałam i robiłam dobrą minę do złej gry tak naprawdę. To nie znaczyło, że ja naprawdę się tak czuję i ten uśmiech jest szczery. Niestety nie zawsze tak jest i nie zawsze tak może być. Ja staram się przekazywać Wam jak najlepszą energię, chociaż nie będę tutaj w tym filmie podsumowywać zeszłego roku, właściwie tego roku, który jeszcze trwa. Na to przyjdzie odpowiedni czas. Ale słuchajcie, pamiętajmy, że każdy jest w jakimś tam określonym punkcie swojego życia i ma różne przeżycia, różne rzeczy się w jego życiu dzieją. I to, że ja tutaj na moim kanale i dla Was nagrywam takie, a nie inne treści, czy mówię takie, a nie inne rzeczy, to znaczy, że po prostu na ten moment tak jest i tak musi być. Ale wracając, słuchajcie, ja bardzo serdecznie Mariuszowi dziękuję. <laughs> Słuchajcie, no ten film bardzo, bardzo mnie rozczulił i naprawdę wróciła mi wiara w ludzi. Bardzo się cieszę. Prezent jest cudowny, zresztą jeszcze raz Wam go pokażę. Tutaj mam obok siebie tą skrzyneczkę. Jest ona otwarta, przede wszystkim te detale. Słuchajcie, ja sobie zajrzałam po nagrywkach, dlatego że Paweł mnie zupełnie zaskoczył. Mariusz ze mną nie rozmawiał na temat żadnej paczki, pisał z Pawłem, więc Dla mnie to była turbo niespodzianka i naprawdę super prezent na święta. A Paweł gdzieś tam się spodziewał i czekał poniekąd, tak wiecie. I słuchajcie, przede wszystkim to, jak to wygląda. Piękne są te produkty i ja po nagraniu tego filmu, bo oczywiście odbiegam milion myśli na raz, spojrzałam sobie i na Green Touch widziałam na stronie, że możecie zamówić różne boksy na różne okazje, spersonalizowane lub takie już, wiecie, gotowe. To, jak to wygląda, jest cudowne. To jest zupełnie inny prezent niż te wszystkie takie normalne. Wiecie, wiadomo, możemy sobie kupić, pozbierać i tak dalej, ale to jest taki prezent z duszą według mnie. Mariusz, jeszcze raz bardzo Ci dziękuję ze swojej strony. Bardzo chciałam nagrać właśnie taką wstawkę sama, bez Pawła. Jest ona najszczersza, po prostu. Także życzę <laughs> sobie, nam i wszystkim twórcom na YouTubie czy w jakichś portalach społecznościowych właśnie takich widzów. Bardzo Ci dziękuję i widzimy się wszyscy, kochani, w następnych filmach.